Witam, witam, tutaj AppleMine.pl, a to jest Amnezja Mroczny Obłęd. Popularna gra dosyć wobec wszystkich wielbicieli horrorów. Muzyka jest zmieniona poprzez jakiś custom stories, więc dlatego jest inna niż zwykle u innych. Jest bardziej złowroga bez tego modu, a tutaj mi się to nie za bardzo podoba, a w każdym razie. W każdym razie chciałem zacząć nową serię, grałem troszeczkę, jak widzicie, bez kontynuuj. Nie, gra jest ogólnie bardzo sławna, nie dość, że chyba dalej jedną z najstraszniejszych gier jest. To jeszcze ma te... Jest bardzo sławna dzięki Custom Stories, ale to nimi się zajmiemy kiedy indziej. A ja na razie chcę wam zaprezentować, jeżeli nie prowadzić gameplay z Amnezji Mroczny Obłęd, więc zaczniemy. Wczytywanie. Zgłośnię tylko jeszcze troszeczkę, żebyście wszystko fajnie słyszeli, bo ta muzyka w main strasznie wali po uszach, więc ją ściszyłem. I będę zaraz cicho, żebyście mogli posłuchać sobie po prostu fabuły. Więc zgłaśniam i jestem już cicho.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
No. I ogólnie, jak widzicie, jesteśmy Danielem, czy jakimś tam człowiekiem, o którym się będziemy dowiadywać przez całą grę właściwie, który coś zrobił, nie powiem co, bo musicie to zobaczyć sami, aczkolwiek ja już to wiem. No i po prostu wypił miksturę amnezji, żeby o tym zapomnieć. Miksturę wywołującą amnezję. Na ogół. Ona gdzieś tu leży? Nie. Ona gdzieś tu jest rozbita chyba. Nie. Dobra. Minęły nam już zjawy. Optymalizacja jest dobrze, bo są średnie ustawienia.
Przyciszę jeszcze troszeczkę, pozwolicie. Tak. Okej. O, krzesiwo. Dobra. Stolik i krzesełko. Powiem tak, gra bardzo klimatyczna, aczkolwiek mnie bardziej przeraziła Penumbra, nie pod względem potworów, ale klimatu. Bo w Amnezji właściwie są schematyczne strasznie te korytarze. I choć klimat, jak widzimy, już się wylewa dosłownie z ekranu, to po prostu Penumbra była taka bardziej straszna pod względem całej tej kopalni. O. Za drzwiami coś jest, więc lepiej przez nie nie przechodzić, wywnioskował Daniel, naciskając na drzwi ręką. Dobra, czyli idziemy śladem czerwonego płynu. Jak widzicie, mamy notatki. Nie ma żadnych notatek. A raczej nie mamy notatek, ale mamy zadanie. Podążaj za plamami płynu i znajdź jego źródło. O, drzwi się same otwarły, to jest normalne. Nie oddychaj tak szybko, ciężko. Nie bój się, Daniel. To tylko opuszczony zamek. A to tylko były otwierające się drzwi, które otwarły się same. Ogólnie fizyka gry jest super. O wiele... Nie wiem, czy o wiele lepsza niż w Penumbrze, bo w Penumbrze była bardzo fajna fizyka. Nie jestem pewny, czy nie lepsza niż w Amnezji. Ładne obrazy. Ale nie będę w to teraz wnikał, bo was to nie interesuje. Tylko będę na przykład uderzał miotłą w szkło. Co jest bardzo interesujące, chociaż tu nic nie ma, no ale... Dobra, co tu się dzieje? Tak. Nigdy nie wiem, w jaką stronę otworzyć te drzwi. Chodźmy do przodu. O, i coś za nami idzie, przynajmniej jest taki dźwięk. A zamek się kołysze. Jak statek. Bardzo fajnie.
O, coś się dzieje. Daniel, co ty brałeś? Powiedz, przyznaj się. Dobra. Jeżeli już nie wspomniałem, to jest... Serio. 17, a być może nawet już 18. Czyli o tej porze roku jest już ciemno. Dawno. Od 15 zaczyna się robić ciemno. Więc jestem teraz w pokoju tutaj sam. Koszatniczki wyniesione, klimat jest. A obok siebie mam kolę, która mi pomoże w trudnych chwilach. Oczywiście kola jest od Mikołaja, bo jak wszyscy wiedzą, Mikołaj istnieje. Kto by mógł w to wątpić? Powiedz, czy są tu jakieś tinderboxy? Chyba nie. Więc się nie przydałeś, więc przykro mi, ale cię tu zostawię. Na pastwę losu. O, a tu zgasło światło. Hehe, ale fajnie. Ech, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jeżeli nie, to poprawię to w następnym odcinku, bo teraz nie chce mi się szczerze tego robić. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. Tutaj nic nie ma. Ciekawe odkrycie. Stare archiwum. Upadł na kuchenną podłogę, zalewając się łzami po pierwszym kopniaku w brzuch. Hazel siedział w ukryciu, bojąc się, że i ją spotka kara. Gdy przechodzimy przez drzwi typu nie przeciągamy myszką, tylko naciskamy, to są fajne jakieś retrospekcje dotyczące przeszłości tego zamku i tego, co się tu stało. Można wywnioskować przez to całą historię. Ta animacja kartek jest bardzo ciekawa.
Wow. Je, karaluchy. Siema. Witam was. Głowa chyba zaraz ci pęknie, a ręce się trzęsą. A, czyli wszystko w porządku. Mogło być gorzej. I tu nie ma żadnej przesady, że mogło być gorzej. Bo naprawdę może być o wiele gorzej. Nieraz w tej grze modliłem się, żeby mieć taki stan trzeźwości umysłu. A niestety on tak trochę podupada wraz z postępem gry. A potem gra już się tak rozkręca, że naprawdę trudno ogarnąć, ale za to jest super. Dobra. Co tu się dzieje? Jakie tu są przeciągi? Boże. Latarnia! Czyli główna ikona tej gry. A wygląda ona... Buch. Tak. Ło, widzicie tą rękę? Ona jest tak zrobiona realnie. Realistycznie. Ogólnie, jak dla mnie, w grach się grafika oczywiście do pewnego stopnia, bo jeżeli jest naprawdę okropna, to nie gram. Ale nie liczy, jeżeli gra jest fajna. Zobaczmy, czy tu coś jest. Oczywiście od razu mówię, że nie będziemy tu chodzić z lampką przez cały czas, a ja zawsze oszczędzam sobie oliwę. Więc będziemy skradać się w ciemnościach. Kamyczki. Ta. Chodźmy tędy. Tu prowadzi czerwony płyn. Na pewno prowadzi do miejsca, które bardzo chętnie obejrzę. W którym pewnie się roi od... Już? Od potworów i innych bardzo przyjemnych rzeczy, jakże. Zapalimy sobie świeczkę. Oczywiście książka ma bardzo ciekawe słowa, których nie da się odczytać. Niestety. Chętnie bym coś poczytał tutaj.
A co najmniej bym po prostu wyskoczył przez jedno z okien. Bo pewnie jesteśmy na parterze. A bohater jest za głupi na to, żeby sprawdzić. Poza tym są takie brudne, że nic przez nie nie widać. O tym już nie wspomnę. Yeah. Harry Potter. Harry Potter. Dobra. Otwierałem piecyk? Tak. Hehe. O, wiem, spalę książkę. To będzie dopiero karygodne. Jest tu gdzieś książka? Kurczę. Zaraz wam pokażę bardzo ciekawą fizykę palącej się książki. Ło, nie spalające się książki. Kurczę. O, i tu jest bardzo ciekawy fragment. Teraz będę cicho, a wy słuchajcie.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel.
Jak widzicie, fabuła jest naprawdę świetna, a gra jest po prostu... To jest miód. Sam miód. W każdym razie może to nie jest fabuła rodem z Penumbry, gdzie była naprawdę świetna, ale naprawdę jest w co grać. O, i gdy jest takie coś niebieskie, to znaczy, że Odnawia nam się umysł, czyli podwyższa nam lekki ból głowy, podwyższa nam poczytalność. No, więc ja stoję przed drzwiami do głównego holu. Wy już wiecie, że Daniel ma super głos, a raczej aktor, który go podkładał. Fabuła jest świetna. A co się dalej stanie? A na pewno będę kontynuował tą serię, bo fajnie nagrywać, a szczególnie z 30 FPS-ami. To zapraszam Was na kolejny odcinek, gdzie wejdziemy do głównego holu i będzie już się działo coraz więcej. Cześć i do zobaczenia. No i ogólnie pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, krytykujcie, cokolwiek wam się nawinie i zapraszam do drugiego odcinka. Cześć!